Witam Państwa serdecznie na konferencji takiej końcowej, niestety, <laughs> albo stety, Funduszu Wsparcia Inicjatyw Lokalnych, Międzyregionalnych i Transgranicznych w Euroregionie Niemen. Szybko upłynął ten czas, kiedy realizacji tego funduszu i teraz spotykamy się, żeby podsumować to, co się udało nam zrobić, a czego się być może nie udało.
Pani Małgorzata Dudzińska, dyrektor Biura Euroregionu Niemen. Dzisiaj wielki dzień, pani dyrektor. Podsumowujemy pieniądze, które zostały w Suwałkach w różnych projektach. Jakie to były projekty i jakie to są pieniądze?
To nie tylko w Suwałkach. Projekty małe, bo takimi Euroregion się zajmuje przede wszystkim. Tak pozyskujemy środki, żeby potem rozdzielać je w formie grantów dla różnych organizacji, instytucji, które albo nie mają takich możliwości, żeby gdzieś tam konkurować z dużymi organizacjami na poziomie centrum kraju, tak?
Rozumiem.
Także my staramy się te pieniądze ściągnąć tutaj. I tutaj w ramach norweskiego mechanizmu finansowego pozyskaliśmy tam ponad 1 058 000 euro na dofinansowanie małych projektów. To jeden projekt mógł mieć wartość tak do 50 tysięcy euro, no i dofinansowanie wynosiło 85%. Partnerstwo różne. To był pierwszy fundusz, ten fundusz wsparcia inicjatyw lokalnych, międzyregionalnych i transgranicznych w Euroregionie Niemen. Po raz pierwszy taki fundusz był, gdzie mogli występować partnerzy ze wszystkich czterech stron euroregionu, bo te programy, które funkcjonują, nie pozwalają na takie uczestnictwo.
Rozumiem.
Zawsze to jest ograniczenie. Albo Polska-Białoruś, albo Polska-Litwa, albo Polska-Rosja, prawda? A nam zależało na tym, żeby był taki fundusz, gdzie to partnerstwo będzie rozbudowane i pełne. No i udało się nam, bo takich projektów zdziwiłam się, że partnerstwa, nawet 5 partnerów w takim małym projekcie uczestniczyło i z różnych krajów. To byli partnerzy i z Litwy, z Białorusi, z Rosji, ale także z Niemiec, z Norwegii, ze Szwecji, z Francji, cały, z Ukrainy, cały przekrój partnerów.
Imponujące. Ile ludzi w to było zaangażowanych?
W ogóle ile uczestniczyło w tych przedsięwzięciach?
Tak, w tych przedsięwzięciach.
No oczywiście możliwe to nie, ale możliwe nie jest dokładne podanie, ale w przybliżeniu chociaż, jaka to skala jest.
Bo zrealizowanych... Znaczy generalnie tak jak 36 projektów takich małych zostało zrealizowanych, no i kilkanaście tysięcy osób uczestniczyło w takich imprezach, wydarzeniach. Nawet same targi były, które były organizowane w Sejnach na przykład, to były finansowane właśnie w ramach tego funduszu, targi turystyczne.
One były imponujące zupełnie.
No.
Czy one będą powtórzone w jakiś sposób?
Staramy się, bo to jest taka cenna inicjatywa i myślę, że to jest z wielką korzyścią dla tego regionu, nie tylko dla samych organizatorów, ale przede wszystkim dla podmiotów turystycznych, które tutaj funkcjonują. Także staramy się, żeby tą inicjatywę wesprzeć, pozyskać pieniądze jeszcze.
I jakie są perspektywy?
Ubiegaliśmy się, więc już składaliśmy nawet wniosek, niestety nie dostaliśmy dofinansowania, także dalej będziemy pukać do drzwi. Staramy się tutaj w ramach programu operacyjnego Ryby spróbować, w ramach lokalnej grupy rybackiej, żeby otrzymać wsparcie na organizację tych targów albo też na współpracę międzynarodową właśnie w ramach tego programu.
Rozumiem.
Także mam nadzieję, że się uda, bo to jest naprawdę inicjatywa warta wsparcia.
Rozumiem. Tak, rzeczywiście myśmy to filmowali, przedstawiali. Takich targów od czasów, od ładnych 10 lat w Suwałkach nie było. To na Suwalszczyźnie myślę, dlatego tam było to coś, co jest bardzo potrzebne. Jakie są dalsze perspektywy i jakie plany, pani dyrektor, jeżeli chodzi o finanse, projekty i działalność?
No, fundusz inicjatyw lokalnych, międzyregionalnych, transgranicznych w Euroregionie Niemen, finansowany ze środków norweskiego mechanizmu finansowego, niestety już się kończy. Do 30 kwietnia, czyli do poniedziałku, mamy rozliczyć wszystkie projekty.
Czyli żadne szanse.
Mamy rozliczyć wszystkie projekty, no ale norweski mechanizm finansowy funkcjonuje, także w kolejnej perspektywie, no z tego co słyszałam, to już niedługo znowu będą jakieś środki udostępniane i na pewno będziemy się o nie ubiegać.
Rozumiem, dziękuję i życzę powodzenia, żeby to następne projekty były 2 razy większe od tych dotychczasowych.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Gasparski, opiekun programu Instytucji Pośredniczącej. Proszę, <laughs> dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, jak pan ocenia te zrealizowane projekty przez Euroregion Niemen?
Jesteśmy bardzo zadowoleni z realizacji przez Euroregion tego programu. Był to jeden, właściwie jest to jeden z trzech programów, który był realizowany w ramach priorytetu dotyczącego rozwoju regionalnego, dofinansowany ze środków norweskiego mechanizmu finansowego. Jego realizacja tutaj, no, na szczęście przebiegła w tutaj bardzo dobry sposób. Został dzięki realizacji tego programu operator, czyli Stowarzyszenie Euroregion Niemen, Udzieliło grantów wielu mniejszym podmiotom, które dzięki temu zrealizowało masę różnych projektów, głównie kulturalnych, związanych.
50.
Tak, aż 50 projektów, głównie kulturalnych. I te projekty były realizowane w partnerstwie z wieloma krajami. Program jakby pozwalał na to, żeby projekty były realizowane w bardzo szerokim spektrum, jeżeli chodzi o partnerstwo, mogli być partnerzy.
5, 6, 5, z 5, 6 krajów, jak tutaj doszliśmy.
Tak, dokładnie, nawet tak. Także brał pod uwagę naszych wszystkich tutaj wschodnich sąsiadów, prawda, Rosję, Litwę, Białoruś, Ukrainę, także naprawdę no, cieszymy się, że został zrealizowany ten program i mamy nadzieję, że po prostu może jeszcze tutaj jakoś w przyszłości te działania będą kontynuowane po prostu, że te podprojekty, tak jak pan powiedział, te 50 podprojektów, które zostały dofinansowane, prawda, dalej będą jakby pracować i tutaj też Stowarzyszenie Euroregion Niemen też będzie jakoś tutaj wspierał tego typu działania.
Nadzieja to trochę mało. Mam nadzieję, <laughs> ja mam z kolei nadzieję, że pan to wesprze swoim autorytetem przy dziale środków na to.
Znaczy teraz w połowie kwietnia został podpisany nowy program dotyczący rozwoju regionalnego, który będzie dofinansowany w ramach nowej edycji mechanizmów finansowych na lata 2009-2014. Także no, podobne projekty będą mogły otrzymać, tak jak ten program Euroregionu Niemen, będą mogły otrzymać dofinansowanie.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo i do zobaczenia przy następnych projektach, które będą realizowane z tego kolejnego funduszu.
Do widzenia, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pan Janusz Połakowski z Centrum Promocji, Innowacji i Rozwoju, kierownik projektu realizowanego z kilkoma partnerami. Pański projekt został uznany za jeden z najciekawszych w tym programie. Na czym on polegał?
Więc nasz projekt może został zaliczony do jednych z ciekawszych, bo był multipartnerski. W projekcie mieliśmy aż 5 partnerów z Ukrainy, Białorusi, Litwy i Kaliningradu. Nosił tytuł Trwałe partnerstwo transgraniczne na pograniczu polsko-litewsko-rosyjskim oraz polsko-białorusko-ukraińskim, a nakierowany był na utworzenie trwałych struktur współpracy, zawarcie partnerstw pod kątem tworzenia projektów, powstawania idei dla projektów właśnie transgranicznych, bo są specjalne wydzielone programy pomocy partnerstwa na pograniczu polsko-białorusko-ukraińskim i polsko-litewsko-rosyjskim. Także w dwóch takich komponentach z partnerami przez pół roku żeśmy się spotykali, tworzyli.
I na czym to polegało to tworzenie tego trwałego partnerstwa?
Głównie na spotkaniu.
Co po prostu coście robili w czasie, dobrze, w czasie, nie, coście robili w czasie spotkań, tylko na czym te spotkania polegały, jaki był ich cel.
Wiadomo, że każdy z partnerów działa w swoim obszarze, w jakimś otoczeniu, prawda? Czy to są samorządy, inne organizacje pozarządowe, turystyczne, sportowe. Oni, bazując na potencjale regionów, w których działają i swoim, spotykaliśmy się u każdego z partnerów, były też rewizyty z udziałem władz samorządowych, tych instytucji działających i każdy zgłaszał swoje potrzeby, propozycje, koncepcje, idee, co by chciał robić, a my spośród tych projektów, krótko mówiąc, były to spotkania swego rodzaju burzą mózgów, idei, propozycji. Spośród nich wybieraliśmy projekty, które w przyszłości będą realizowane spośród chociażby tych spotkań, które się odbyły w komponencie z Ukrainą, Białorusią. Już w trakcie tego projektu norweskiego złożyliśmy 4 gotowe projekty w ramach dużych projektów z Ukrainą i Białorusią.
Rozumiem. I na czym one będą polegały, ta dalsza współpraca, te pomysły, co będziecie robili?
Będziemy dalej tworzyli projekty i realizowali, mam nadzieję, bo efektem tego było podpisanie już umów długoterminowych o współpracy w tym zakresie w realizacji projektów transgranicznych, pozyskiwaniu funduszy, wciąganiu innych podmiotów z krajów, także w najbliższej przyszłości niedalekiej jest planowany projekt z Kaliningradem i Litwą już. Owocem tego były rewizyty już po projekcie na świeżo. Wczoraj jeszcze w Białymstoku spotykaliśmy się z partnerami z Litwy, z Kaliningradu,
I co ustaliliście?
że zostaną złożone te projekty, utrzymane te przynajmniej kilka projektów, które po propozycji, koncepcji w ramach projektu norweskiego spotkań roboczych, one będą kontynuowane, realizowane, już przelewane na papier i zgłaszane do konkursu.
Rozumiem. Ile to osób w tym jest zaangażowanych? Ile osób to obejmuje te projekty? Kto bierze w tym udział? Poza oczywiście autorami projektu.
Jednoznacznie trudno mi powiedzieć, bo ci partnerzy wciągając do współpracy samorząd, samorządu są to 2 czy 3 osoby, prawda, personalnie, natomiast siła oddziaływania tego projektu na mieszkańców, na inne instytucje, organy jest naprawdę szeroka, w zależności od specyfiki projektu, czy jest bardziej specjalistyczny, czy powszechny o charakterze promocyjnym.
Rozumiem. Czy to są szkolenia, wystawy, jakieś spotkania, wycieczki, dyskusje.
Również. Dosyć szerokie. Są od tych specjalistycznych dla menadżerów, kreatorów, powiedzmy, kultury i
Rozumiem, czyli menadżerowie litewscy uczą, czy przekazują.
w jednym z projektów są też projekty, mamy językowe, specjalistyczne, jest też koncepcja projektu obchodów rocznicy pierwszej wojny światowej, która będzie tak za 2 lata obchodzona, odnowienie tych szlaków Bitew na pograniczu polsko-białoruskim i ukraińskim, także no, dosyć szeroki jest zakres, dlatego też są typowo naukowe projekty z uniwersytetem, z Białorusi mamy podmiot, który działa w sferze sportowo-turystycznej, także dosyć szeroki zasięg jest.
Rozumiem, czyli jest to po prostu poznawanie wzajemnej historii i usuwanie tych blizn dziejów, jakimi są granice.
No, oczywiście tak, temu służą projekty partnerskie, dlatego też zdecydowaliśmy się na tak szeroki obszarowo projekt, żeby no, zwiększyć nasze oddziaływanie, możliwości, projekty partnerskie, no i dobra wola i zacieranie tych granic przede wszystkim opierają się na wzajemnym budowaniu wzajemnego zaufania, prawda, i poznawaniu siebie, tak, i likwidowaniu, niwelowaniu stereotypów, bo naprawdę przez taką ilość spotkań po prostu my jesteśmy takimi samymi ludźmi, którzy tak historia chciała, że mówią innymi językami, mieszkają po obu stronach granicy, ale mamy ten wspólny, prawda, wspólny cel, że chcemy coś pracować i zostawić coś trwałego na tym obszarze.
I poznawaniu swoich racji. I swoich racji. Rozumiem. Dziękuję i życzę powodzenia w realizacji tych bardzo ciekawych projektów.
Dziękuję również. Pozdrawiam.